Zobaczmy tutaj. Czy jest cokolwiek, z czego można zyskać foder? Player picki dali wymienne. Wymienne player picki, ale to jest głupota. jeden koma osiem Winter White dwadzieścia pięć. No nie no, bądźmy poważni. Promo pack. czterysta pięćdziesiąt za czterysta. Za dyszkę dali paczkę. Za dwieście jest paczka, doda pięć ka. No nie ma jakiejś wielkiej kreatywności, jeśli o to chodzi. Błądzimy cały czas w tych samych perypetiach, które nie przyniosły jakiegokolwiek rezultatu w przeciągu ostatnich czterech dób. Zaufaj z tym player pickiem dla widza, za siedemdziesiąt tysięcy. Dobra, no zaufam, no. A co z tego będę miał? Jak stracisz me zaufanie? Odnoszę wrażenie, że nic. Ale niech będzie. osiem szóstki i więcej. Wszystko jest wymienne. Oby fla... Jest flara! O kuźwa mać. Banda, Endler, Konate. No i tyle. To była tragiczna inwestycja. To jest obrzydliwa, że inwestycja. Tu jest dwadzieścia kart osiem cztery i więcej, ale paczka jest niestety e, bez rekompensaty. Tu jest gwarancja, dajmy gwarancję. Bo z tego mogą być rzeczy na ikonę, a tego potrzebujemy, potrzebujemy foderu. Otwórzmy tę pierdołę! Po Pedrusia naszego Bożego. Jest czy nie? Jest Pedryński wreszcie, tak czy nie? Ale mały brzdąc na L M. Kto ma taki mały brzdąc event na L M? Buntes Grimaldo? I na... O, Kevin! Ale lepszy, proszę! Proszę, Giereczku, Kevin fucking De Bruyne! Na FUT Champions! Jest czy nie? Intercept! To jest lepszy? Tak, chyba tak! Czy nie? Tak? Lepszy? Lepszy, prawda? osiem dziewięć K D B. Jakie ma statystyki zwariowane. Lepszy Kevin De Bruyne! Bardzo mnie to cieszy. Nie ma foderu. Nie, jest jakiś tam foder skromny na ikonę. Kevin De Bruyne! dwieście ponad tysięcy monet. I jest fajnie. I można trafić cokolwiek. Tiki-taka, Incisive, Intercept. Uhuhu. Uhuhu. Bardzo miło gościć było Paula Pogbę w tym składzie, ale umówmy się, romantyzm pana Kevina De Bruyne, a Paula Pogby nawet nie jest, że blisko. Kurczę. Z tą fryzurą, nie wiem kiedy on to zmienił, może ze trzy lata temu, ale autentycznie gościu <laughs> zyskał plus osiemdziesiąt procent do atrakcyjności. Taka jest moja prawda futbolu. Dobra, jak tak daje zajebiście, to jeszcze może jedną klikniemy. Bo globalny limit leci o nazwie Jolly Red Duffel Pack. Mega dobrze to brzmi. Pytanie, czy dobrze też leci, ha? Jest event? A to nie jest wcale takie oczywiste. Na stoperze Anglia. Pierdoła, ale podwójny walkout być musi. Kto to jest? To jest jakiś M L S kobieta, tak? Luke Shaw i Trivela. To nie jest Rodman. Ale ma fryzurę fajną. Betune, świetnie. Świetnie, Betune, świetnie. Tak. Nic mi to nie pomogło względem tego, żeby ikonę zrobił. A jednak, przepraszam, Donnarumma, Lewandowski, Marquinhos. O, nawet Shaw poleciała. Nie, okej, nie ma, że źle. A nie dziewięćdziesiąt k. sto pięćdziesiąt tysięcy, cztery paczki ze sklepu i cały klub zmarnowany. Także życzcie naprawdę powodzenia. O tak, raczej nie inaczej. Ostatnie trzy.
To jest Szewczenko, to jest Vidic i to jest Henryk Larsson. Poprzeczka nie jest wysoko. Z prawej strony. Bo! Cannavaro. Cannavaro, Cannavaro. Okej. Na tym koncie może lepiej nie. Może lepiej nie. Może ktoś pokroju... Właśnie nie wiem, że kogo, bo prawie każdego już... Może jakiś Nazario, taki skromny, fajny, sympatyczny. Christo Stojczkow. Dwie grywalne ikony. Ale ani jedna, ani druga się nie przyda niestety. Christo. No nie, jego czas się skończył. Nawet pod ewolucję się nie przyda. I środek centralny, Warszawa Centralna, Dworzec. Juan Sebastian Riquelme. <laughs> No niestety. Niestety, jest jakaś wartość tego faceta jeszcze? Czy to jest takie wielkie, wielkie przegranie? trzysta trzydzieści sześć ka! Nie jest to wielka porażka, szczerze powiedziawszy. O, jest Winter White Cards! Z osiem dwa... No żartujesz, no. Jak go nie było przez pięć dni, to teraz będzie w co drugiej paczce, naprawdę. I jeszcze ten, o, inny. No to mamy dwóch do wyboru. Kevin De Bruyne. Witam serdecznie. Fantastycznie. Incisive pass, drugi z interceptem. No fajnie, nie? Fajnie, bardzo też, że fajnie, no. Kreatywność jest z nami. Ile kosztuje? sto tysięcy. Ojej, ojej, no sto tysięcy za Kevina De Bruyne. No to, to, to nie brzmi w porządku, niestety. Lepiej nie brnijmy w tę stronę. Zobaczmy, co jest w środku. Świąteczna paczka. Osiem piątki i więcej. Jest ikona chyba! No zobacz! Patryk Vieira! Muzyka w górę! Jest czy nie ikona? Jest, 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 jest! Panowie, panowie, panowie! Coś innego niż Mia Hamm! Patryk Vieira! Thierry Henry! Maradona! Low Driven! Yes! Let's go! Let's go! Tak jest! Dzięki, kurwa, Kokosiu! Dziękuję za polecenie! Thierry Titi Henry! Bang! Ale kurwa taki o, męski stoi, fajny. Let's go! No już myślałem, że będzie źle. Jakby wyszedł ten dziewięćdziesiąt pięć, ktoś by tego nie przeżył. Dobrze, że osiem sześć, tylko. <laughs> Ale trafiłem z tytułem dzisiaj. Ostatnia nadzieja o Titi Henry. Nice. Pod ewolucję? Jak to pod ewolucję? Szkoda, że nie wymienny, co? On kosztuje milion monet! Ja Coś fantastycznego. Dobry pace, dobry finishing. Rapid finesse, low driven. Tu trochę brakuje. Ewolucja. Którą się daje ewolucję? Z czego się to wrzuca, kumuluje? Ewo na tiki-taki i trójkąty. Mogę takie coś mu dać? Za trzydzieści pięć ka. Żartuję, że on tu pasuje. Tituś. Nie, nie pasuje chyba. Pasuje. O kurna! Ale Ewo! Ale zwariowana Ewo! Na te pierdoły się już nie kwalifikuje. A ma idealnie tiki-taki i C C V pass. Ale boler! Stary, on tak wyglądający na rynku to byłby warty z dwie i pół banie, a nie bańkę. Czemu ty kurwa trafiasz wszystko to samo co Alvin?
Nie mam tego pojęcia, ale bardzo mnie to cieszy, bo Alvin, ponieważ... Ponieważ Alvin, ponieważ, ponieważ ma troszkę szczęścia ten gość. Daj mu później tą drugą, będzie miał osiem osiem driblingu, też osiem osiem overalla. Nie, kupuję to z miejsca. Thierry Henry. O, będzie sikiera. Napastnik, który biega, kopie, potrafi podać piłkę. To się nie zdarza. Trzeba zrobić rekonstrukcję składu. <laughs> Dinho na L W? Mbappe bench? Podoba mi się. Titi musi grać na sto procent. W ogóle nie ma złudzeń. Musi być. Mbappe może być tu, ale póki co nie gra Nikoś. Fajnie, lepiej tego chyba nie ułożę. Jest Pogba, jest Pogba, Vieira, Kevin De Bruyne. Całkiem okej to wygląda, może być. Dobra, jest zwycięstwo. Jest Thierry Henry, fajnie. Zewoluowany po raz pierwszy. Jestem w semifinal. Jest cztery pięć ustawień, którymi na poważnie można walczyć o każdą najwyższą rangę. Taki S S tier to na poważnie są dwie formacje. I to jest tyle. Wszystkie inne niż te to jest trochę dodawanie sobie niepotrzebnej roboty. Thierry Henry, Patrick Vieira, dwie fajne łyse bany i do przodu. Ty, ale gościu trochę biega jak dzik na mnie. Dzisiaj, dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Trzy nowe karty w składzie. Trzy tygodnie bez zmian, ale jak już dobrze poszło, to jest fenomenalnie. Ronaldinho z numerem dziewiątym, to wygląda mega świeżo. Jakby ten numer nie mogły się przypisać do, do klubu na stałe. Go, go, go. Ej, Dinho w tej koszulce Francji co jak co do twarzy. Pasowałby. Nikoś. Gdzie jest Titi? Hop! Hej! Thierry Henry! To był Vieira? Tak, to był Patryk. Da się jakąś ewolucję dać, nie wiem, na zmianę fryzury czy coś? No te dwie mordy mogą być trochę nie do rozróżnienia na pewnym etapie sezonu. Z tych siedemdziesiątek ósemek? Nie, no daj spokój. Thierry! Jest gol, nie ma przebacz. Ewolucję? Ja to chyba zostanę grinderem tych ewolucji, że podoba mi się to, że tutaj idziemy w taką dobrą stronę. View available evolution. Mhm. Kurde, to jest tego warte? Myślicie? Nie lepiej zostawić pod kolejne przyszłościowe? Dobra, robimy. Najwyżej będzie... Będzie na was. dwadzieścia pięć ka. Wey! Wey! Go, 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 go! To ty! Na. Nie mam bladego pojęcia. Coś ominąłem chyba. Patrzo. Na eins null. Chyba wolę trzy paki więcej, a Team of the Year otworzyć jak te karty w rzeczywistości. Ultra F C, Grand Final, Grand Finalismo. Na własne konto. Patrz, oddaje mi! Elegancko, ele kurde gancko. Tituś! Ej, no co? <laughs> Czemu on może mi skipnąć cieszynkę? Tournament winner, dziękuję. To dużo dla mnie, dużo to dla mnie znaczy. To lepiej już sobie pojechać na Camp Nou. osiem czwórka razy piątka, uwaga! Z walkoutem. Michael Olise, niestety zwykły walkout, klasyczny. Bo wjeżdża paczka za cały wygrany puchar Golden Goal Live. trzy razy osiem sześć plus.
No i fajnie, klasycznie, standardowo. Diani. Event nas nie obowiązuje. Witam, Kubek. Lewandowski, Diani i Show. Ej, foder zajebisty. Trochę więcej tego foderu. Znacznie więcej potrzebujemy. Nie tutaj? Tutaj. Jest, mamy to. Najdroższa w historii ikona, ale udało się. Zwyciężyliśmy. Owocności i pozytywności. Waka waka. I tym razem w drugą stronę z Francuzem. Jutro będzie live. Jutro jeszcze będzie. Ostatni. Dobra flara. Dobra sylwetka. Marzenia. I koncentracja. osiem siedem plus Base Icon Player Pack. Uuu, a kurwa. To zawsze jest potencjał na Ruda Gullita, prawda? Tak jest skromne afro. <laughs> Ale to nie zawsze jest Ruud Gullit. Hugo Sanchez, ale menda. Ja cię chyca. Niestety, Zico jeszcze może być. Sylwetka Maradonowa, Zikowo, Gullitowa. I skończyliśmy tak, że ręka jest w nocniku. To na szczęście gwarancja na mnie czeka. Taka jedna skromna gwarancja. Póki Shakira śpiewa. To jest ta sama paczka, z której poleciał potężny Ruud Gullit. Na dwa! Happy New Year! O mój Boże, tragedia. Wendy Renard! Wendy Renard i Man United. Man United! Co to za pierdoła? Bruno Magic. Bruno Magic. To straszne. Gable, Pyre, Hem, Tielemans, Lity, Baltimore. Jest dobrze, póki co. Jest bardzo, że dobrze. Została Bułgaria chyba i top dziewięć. Nie. Tyle. Ominąłem co? Rosję i Meksyk? Meksyk nie może być, a nie może być Hugo Sanchez. Zawsze zapominam o tym durniu. Ale to nie jest on. Top dziewięć, panowie. Top dziewięć. To sprawdźmy, czy się predykcja sprawdziła. <laughs> Na S O Hiszpan stoper. <laughs> Nie. No nie tym razem. Portugalia po Eusebio? Też nie. Włosi, Holendrzy, Francuzi, Niemcy, Anglicy, Japończycy, Argentyńczycy. A, zobacz. Przegapiłem Diego. Nie było go, prawda? O kur... <laughs> No prawie, że Diego. Jedna skromna gwarancja i się bazuje, szanowni państwo. Jest późna godzina, a ja muszę jutro wstać na darta. Winter Wildcard, Holiday Cheer Pack. Skoro tu lecą takie petardy, jak Thierry Henry pięć godzin temu, to śmiało. To był przypadek jednak. Rayton Endler, Marc-Andre ter Stegen in... Oj! Dwa Winter White Cardy. To był piękny czas. Ale overallowo ten dzień i tak uważam za bardzo pozytywny, jak na wtorek. Owocności życzę, wszystkiego dobrego. Pozdrówcie Adiego i miłego wtorku życzę. Narra.